Podkomisarz Rafał Gredżuk, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. No dzisiaj tutaj przyjechaliśmy na zaproszenie naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Kamiennej Górze. No, tu mamy działania ukierunkowane na poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym i skupiamy się szczególnie na bezpieczeństwie pieszych. Mamy ze sobą drona, który jest taki, jak ja to mówię, dodatkowym okiem policjanta, który widzi dużo więcej i o wiele lepiej. Jesteśmy w stanie wypatrzyć naprawdę dużo wykroczeń. Dzisiaj skupiamy się przede wszystkim na wyprzedzaniu na przejściu dla pieszych, nieustąpieniu pieszym pierwszeństwa na przejściu, ale też takie zwykłe inne wykroczenia typu niestosowanie pasów bezpieczeństwa, korzystanie z telefonu komórkowego i inne takie już zwykłe, że tak powiem, wykroczenia z ruchu drogowego. Za pomocą drona jesteśmy w stanie, że tak powiem, zaglądnąć komuś do samochodu przez tą szybę czołową. Widzimy dużo, na pewno jak tu Państwo wszyscy widzieli, no, jesteśmy w stanie dużo zobaczyć.
A ten samochód.
I lądujemy, no.
Wjechał w leś.